Witajcie, kochani. Przepraszam za kiepską jakość dźwięku, ale nagrywam telefonem. W tle będzie nam szumieć morze. Mam nadzieję, że wiatr i morze nie zagłuszą mojego głosu, ale wychodzi na to, że tego tygodniowe nagranie no, musi być nagrane w ten sposób. To jest dwudziesta pierwsza Niedziela Zwykła. To jest Projekt Owca i nasza seria Bóg Mówi, w której rozważamy czytania na niedzielę i większe święta. Wsłuchując się w szum morza, wsłuchując się w piękno stworzenia. Popatrzmy, posłuchajmy, co Bóg do nas mówi. Proszę, otwórzcie, kochani, czytania, żeby mieć tekst przed sobą, żeby widzieć to, co ja widzę. Bo jest to rozważanie, które nie jest jakoś szczególnie wcześniej przygotowane czy przemyślane. Ja nie idę po konkretnych punktach, ja patrzę w tekst Bożego Słowa i dzielę się tym, co Pan Bóg do mnie mówi teraz. Dzisiejsze pierwsze czytanie pochodzi z dwudziestego czwartego rozdziału, rozdziału Księgi Jozuego. Jest to bardzo ważny moment w życiu Jozuego, kiedy on bardzo wyraźnie opowiada się po stronie Boga, ale pyta naród, którym zaczyna się jakby z wezwania Bożego i wezwania, które złożył przed nim Mojżesz, opiekować. Przed nim wielkie zadanie, przed nim zadanie wprowadzenia narodu wybranego do ziemi obiecanej po czterdziestu latach tułaczki na pustyni. Potrzeba było czterdziestu lat, żeby Bóg wyprowadził Egipt z Izraelitów. Ale czy wyprowadził? Tu Jozue stawia bardzo ważne pytanie. Mówi, gdyby wam się nie podobało służyć Panu, rozstrzygnijcie dziś, komu chcecie służyć. Czy bóstwom, którym służyli wasi przodkowie po drugiej stronie rzeki, czy też bóstwom Amorytów, w których kraju zamieszkaliście? Ja sam i mój dom służyć chcemy Panu. A jaka jest twoja odpowiedź na to pytanie? Jak ty odpowiesz dzisiaj, teraz Bogu? Czy ty i twój dom chcecie służyć Panu? Ja parę lat temu stanąłem przed tym pytaniem. Stanęło ono przed, przede mną bardzo wyraźnie.
I zgadnijcie, jaka była moja odpowiedź. Była dokładnie taka, jak odpowiedź Jozuego. Ja i mój dom chcemy służyć Panu, ponieważ służba Bogu, niewola u Boga jest czymś najwspanialszym, co się może przytrafić. Niewola u Boga jest pełnią wolności. Jest wolnością, której nigdzie indziej i u nikogo innego nie da się doświadczyć. Jest pełnią przygody, pełnią radości. Jest pełnią człowieczeństwa, jest pełnią rozwoju. A co odpowiedzieli Izraelici? Odpowiedzieli tak: dalecy jesteśmy od tego, abyśmy mieli opuścić Pana, a służyć cudzym bogom. Czyż to nie Pan Bóg nas wyprowadził nas i przodków naszych z ziemi egipskiej, z domu niewoli? Czyż nie On przed oczyma naszymi uczynił wielkie znaki i ochraniał nas przez całą drogę, którą szliśmy? I wśród wszystkich ludów, pomiędzy którymi przechodziliśmy, my również chcemy służyć Panu, bo On jest naszym Bogiem. I tu twoja odpowiedź posłuszeństwa, służby, twoja miłość do Boga może również pociągnąć wszystkich wokół ciebie. Ale historia dalsza pokazała, że naród wybrany miał wzloty i upadki. Naród wybrany miał momenty, kiedy wiernie służył Bogu i wygrywał. I żył w szczęściu. I miał swoje upadki, kiedy odchodził od Boga i służył w sposób paskudny wręcz, jak pokazują księgi królewskie czy księgi kronik, bóstwom tych narodów, do, do których weszli. I wtedy szli do niewoli. Dlatego ten wybór, wybór Boga trzeba podna- ponawiać każdego dnia, każdej chwili. Ja to robię. A ty? Psalm dzisiejszy to psalm trzydziesty czwarty. Już do niego zaglądaliśmy tydzień czy dwa tygodnie temu. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Nasz Bóg jest Bogiem dobrym, ale dobrym w pełni tego słowa znaczeniu. On nie udaje, że jest dobry. On rzeczywiście jest dobry. On jest tak dobry, że to przekracza nasze wyobrażenia, dlatego robimy ograniczenia. Ograniczamy dobroć Bożą, zamykając Boga w różnych zasadach, prawach. Zamykamy Boga w pudełku. Ale kiedy zobaczymy, jak On jest dobry, jak bardzo nas kocha i jak bardzo nas pragnie, ciebie, mnie, każdego człowieka, zakrzykniemy razem z, ze psalmistą: będę błogosławił Pana po wieczne czasy, Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem, niech słyszą to pokorni, niech się weselą.
Bo oczy Pana zwrócone są na sprawiedliwych, uszy Jego otwarte na ich wołanie. Czyli Pan cię chce wysłuchać. Pan zwraca swe oblicze przeciw złoczyniącym, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Ci złoczyniący to przede wszystkim diabeł i jego słudzy. Pan chce usunąć go z twojego życia. Usunąć całe zło, całe cierpienie, każdy smutek z twojego życia. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki. Czyli jeżeli wołasz do Boga o pomoc, Pan cię słyszy i Pan cię wysłucha. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Pan Bóg chce ciebie ocalić. Liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, ale Pan go ze wszystkich wybawia. On czuwa nad każdą jego kością i żadna z nich nie zostanie złamana. Pan nad tobą czuwa i Pan chce ciebie wybawić. Jeżeli nie doświadczysz Boże, nie doświadczasz Bożego wybawienia, że nie, nie doświadczasz tego, że Pan Bóg wybawia cię z każdego cierpienia. Może nie chcesz, może bronisz się, może masz wymyślony sposób, w jaki Bóg cię ma wybawić, a nie jesteś otwarty na sposób, z, który, z, którego on, z którym On przychodzi. Bo Bóg spełnia to, co obiecuje, a tu jest twarda obietnica. Czyli jeżeli jest cierpienie w twoim życiu, otwórz Psalm trzydziesty czwarty i zawołaj do Boga: Boże, obiecałeś, że wybawisz mnie z każdego cierpienia. Czekam. Zło sprowadza śmierć na grzesznika, śpiewa psalmista. Wrogów sprawiedliwego spotka kara. Pan odkupi duszę sług swoich, nie zazna kary, kto się do niego ucieka. Uciekaj się do Boga. Ufaj, Jemu zaufaj. Nie ufaj swoim siłom, nie ufaj mądrości ludzkiej. Ufaj Bogu, Jego mądrości, Jego rozwiązaniu. Drugie dzisiejsze czytanie pochodzi z piątego listu świętego Pawła do Efezjan. To jest tekst, który często słyszymy na ślubach, z którego się podśmie- podśmiewujemy czasami. To jest ten słynny tekst: żony niechaj będą poddane swoim mężom jak panom, jak panu, bo mąż jest głową żony. I tu się wszyscy panowie uśmiechają, a panie wszystkie wiedzą, że to nie o to chodzi. Bo dalej jest napisane, że mężowie miłujcie żony, jak Chrystus umiłował Kościół. I mężowie oddajcie swoje życie za żony, bo Chrystus oddał swoje życie za Kościół. Paweł tylko bierze przykład z relacji, z prawa, z obyczajów, które wtedy były i pokazuje, że Kościół powinien funkcjonować tak jak małżeństwo.
Hmm. I że my w Kościele powinniśmy być sobie nawzajem oddani i posłuszni. W Kościele, czyli znowu nie w jakiejś organizacji, nie w czymś, co myślimy, że jest Kościołem. W Kościele, czyli we wspólnocie ludzi, wspólnocie braci i sióstr. W Kościele, w którym także jest małżeństwo. To mówiłem w zeszłym tygodniu. Powinniśmy być sobie oddani. Powinniśmy oddawać życie za siebie nawzajem i dla siebie nawzajem, tak jak Chrystus. I tak jak Chrystus powinniśmy się kochać nawzajem. I tym powinna być ta nasza miłość. I wtedy, tak jak małżonkowie łączą się i stają się jednym ciałem, tak my staniemy się jednym ciałem z Chrystusem. Staniemy się jednym z Chrystusem. My będziemy ciałem Chrystusa. Ty będziesz ciałem Chrystusa. Wyobrażasz to sobie, być ciałem Chrystusa? Czy masz serce otwarte? Czy chcesz Boga w swoim życiu? Chcesz Jemu oddać życie? Tak naprawdę, tak rzeczywiście, nie tylko w deklaracji ustnej. Przejdźmy do dzisiejszej Ewangelii. Dzisiejsza Ewangelia pochodzi, to jest kontynuacja szóstego rozdziału Ewangelii według świętego Jana, czyli jakby efekt nauczania Pana Jezusa o tym, że powinniśmy spożywać Jego ciało i pić Jego krew. Mówiliśmy o tym dwa ty- w naszym rozważaniu dwa tygodnie temu. Ja, wgłębiając się w ten tekst, czytając trochę więcej o nim, czy słuchając jakiejś konferencji, dowiedziałem się czegoś, czego nie wiedziałem do tej pory. Że te słowa, które Pan Jezus mówi, kto nie będzie spożywał mojego ciała i kto nie będzie pił mojej krwi, ten nie ma udziału we mnie, ten nie wejdzie do mojego królestwa. Tak naprawdę te słowa w takim dosłownym znaczeniu brzmią, kto nie będzie pożerał mojego ciała i kto nie będzie rzucał się łapczywie na moją krew, kto nie będzie żłopał, za przeproszeniem, mojej krwi. Pan Jezus używa słów, które używało się do takiego zwierzęcego zaspokajania głodu i pragnienia. Tu można, można by powiedzieć, że no Jan yy, nie pisał, nie władał najlepszą greką, bo on pisał po grecku, on nie pisał w swoim rodzimym języku. To tak jakbym ja pisał po angielsku, nie? Ale być może Jan starał się oddać ducha słów Chrystusowych.
I tu, zanim przejdę do tej Ewangelii, pytanie, czy... Bo nie jesteśmy w stanie oddać naszego życia za drugiego człowieka, nie jesteśmy w stanie oddać życia drugiemu człowiekowi, oddać życia Bogu bez pokarmu. Jeżeli będziesz głodny, nie jesteś w stanie poświęcić siebie, oddać siebie do jedzenia. Nie będziesz w stanie stać się ciałem Chrystusa do zjedzenia przez innych, jeśli sam się nim nie nakarmisz. A nakarmisz się wtedy, kiedy będziesz się rzucał na ciało Chrystusa i na krew Chrystusa. Będziesz łapczywie je pożerał i pił. Twój głód będzie wręcz zwierzęcym pragnieniem. My czasami idziemy taką ścieżką niby świętości, że to jest takie, że ciało Chrystusa jest super święte, bo to jest ciało Boga, że Jego krew jest super święta i to jest prawda. Ale pragnieniem Boga jest nas nakarmić. Pragnieniem Boga jest nas napoić. On sam stał się pokarmem i napojem. A naszym zadaniem jest rzucić się, wręcz w zwierzęcy sposób rzucić się na ten pokarm i na ten napój. Nie dajcie sobie, kochani, ograniczać tego pragnienia i tego głodu. Tego najbardziej prymitywnego głodu, tego najgłębszego pragnienia. Ale to się współczesnym Jezusowi bardzo nie spodobało. Po tym nauczaniu, to czytamy, o tym czytamy w dzisiejszej Ewangelii, po tym nauczaniu Chrystusa bardzo wielu z Jego uczniów odeszło i to bardzo wielu z Jego najbliższych uczniów odeszło, bo Jezus zadaje pytanie dwunastce, swoim najbliższym apostołom, czy i wy chcecie odejść? To świadczy, o czym to świadczy? To świadczy o tym, jak wielka rzesza ludzi nie mogła przyjąć tego nauczania, języka tego nauczania i treści tego nauczania. Jak wielu ludziom nie mieściło się to w głowie, jak wielu ludzi się zgorszyło tym nauczaniem. Czy ty też nie jesteś przypadkiem w grupie tych zgorszonych? Patrzcie, że Jezus zadaje to samo pytanie, które zadał Jozue. Zresztą nosi to samo imię, tylko my sobie je troszeczkę inaczej e, napisaliśmy, żeby, żeby rozróżniać.
Bo Jezus, tak jak Jozue, wprowadza nas do ziemi obiecanej, a naszą ziemią obiecaną jest niebo, jest życie rzeczywistością nieba tu już na ziemi i potem przejście do pełni rzeczywistości nieba po naszej śmierci. A ja to powtarzam wielokrotnie, że naszym chrześcijańskim obowiązkiem wręcz, a prawem na pewno jest życie rzeczywistością nieba, życie, tak jak się modlimy w modlitwie pańskiej, żeby tak jak w niebie było na, na ziemi, tu, w twoim życiu. Jest manifestacja nieba w twoim życiu. Czyli Jezus ma cię wprowadzić do rzeczywistości nieba i mówi o tym, a to w sposób, w jaki mówi, jest gorszący. Nie daj się zgorszyć, nie daj się oszukać, bo Bóg jest dobry, tak jak śpiewaliśmy w psalmie. Bóg cię kocha. Siedź nad szóstym rozdziałem Ewangelii Jana, tak jak ja kiedyś przez miesiące całe. Czytaj słowo po słowie, zdanie po zdaniu, daj temu słowu pracować w tobie. I módl się o głód, i módl się o pragnienie, i módl się o odpowiedź, którą złożyli apostołowie. Do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Słuchaj słów Jezusa, tych, które są wpisa- spisane w Ewangelii, ale też tych, o których On mówi w twoim sercu. Słuchaj Jego słów. Módl się o pragnienie, módl się o głód, a wtedy będziesz mógł się stać Jego ciałem i będziesz mógł się wydać, będziesz mogła się wydać innym ludziom. Oddać swoje życie. To jest tylko wtedy możliwe. Kochani, do usłyszenia za tydzień. Mam nadzieję, że to, co nagrałem, jest słyszalne w ogóle. Na pewno jest trudne. Dla mnie jest trudne. Ale modlę się o zrozumienie. Bo tylko Bóg, który nas stworzył, który nas zna, może zmienić nasze serce w tym kierunku i przemienić nas w siebie. Amen!